Cześć! Witamy Was! W tym odcinku chcielibyśmy Wam zaprezentować i zrecenzować nasze kostki 3x3x3. Może zaczniemy od tej. Koleżanka Wam opowie o niej.
To jest kostka, no nie wiem jakiej firmy, kupiłam ją w serwisie sklepów Piccolo. To była moja pierwsza kostka, na niej się uczyłam. Ta kostka nie ma naklejek, tylko ma narysowane tutaj to, ale to się niestety zdziera, jak widać. No kolega też taką miał, ale cała mu się zdarła, w ogóle kolorów nie można rozróżnić.
No, to racja.
Ta kostka nie ścina zakrętów, przynajmniej nie takich dużych, takie małe ścina. Ale gładko się rusza. W ogóle bardzo fajna kostka, ale nie nadaje się do szybszego układania.
No, ale tak na początek to bardzo pasuje, zwłaszcza że bardzo mało kosztowała, jedyne 10 zł. 8,90, przepraszam. Teraz opowiem może coś o tej kostce. To jest kostka Ghost Hand II, tylko że ja mam wersję bez logo. Tak. Kostka po nasmarowaniu chodzi super. To jest moja trzecia bądź czwarta kostka 3x3. Chodzi naprawdę super, bije na niej swoje rekordy, teraz się uczę. Ogólnie kostka dobra po polecenia. Tak, podobnie jak kostkę 2x2 Lannan, kupiliśmy ją u użytkownika SpeedCube na Allegro, którego bardzo polecamy. Ma tam dobre kostki, czasami można na jakąś okazję trafić.
W przystępnej cenie.
No właśnie. No i ogólnie polecamy jego kostki, są bardzo dobrej jakości. No.
To jest kostka, zaraz pokażę, bo mam jeszcze jedną, zaraz pokażę opakowanie. Kostka Magic Cube, w takim oto opakowaniu była. Również kupiona w sklepie Piccolo za 12,90. Ta kostka jest trochę gorsza niż ta, bo jest większa w ogóle. Jest po nasmarowaniu. Nie popuje, przynajmniej mi się jeszcze pop nie zdarzył, ale w ogóle się nie nadaje do układania, chyba że tak, dla takich bardzo początkujących.
No, kupiliśmy ją głównie do przerobienia na kostkę 2x2x1 oraz, przepraszam, 1x1x2 oraz 1x1x3.
No więc nie polecam za bardzo tej kostki. I następna moja kostka to jest kostka od Simby. To jest fajna kostka, fajna. Naklejki się troszeczkę zdzierają, ale to szczegół, bo kostka fajnie chodzi. Czasami popuje, ale rzadko. Jest po nasmarowaniu, także trochę lepiej chodzi. Ma inny układ kolorów, bo ma zamiast zieloną ścianę ma zamienioną, bo zamiast zielonej jest fioletowa, no i zamiast białej jest taka. I jeszcze zamiast czerwonej jest ta. Czy pomarańczowej. Kostka się fajnie rusza, fajnie ma... Jest taka dziwna. Znaczy dziwna, ma trochę, no, standardowy klocek.
Standardowy klocek.
No, ogólnie godna polecenia kostka. Kupiłam ją chyba w Tesco za 10 zł.
Tak, i ostatnią naszą kostką jest...
Najlepsza kostka!
Tak, kostka za 3 zł z kiosku, Made in China. O, to jest po prostu takie badziewie. Kupiłem ją, to była moja pierwsza kostka, na której zaczynałem. I chciałem ją tylko, żeby się nauczyć, ale no, jak widzicie, nie da się. To jest porażka. Pokażę wam może budowę, bo pusta w środku całkowicie. Nie wiem, czy będzie widać pod kamerą. Rozbiorę ją może. O, tak, krzyż, nie wiem, pod kamerą może nie widać, ale ja osobiście widzę całe wnętrzności tej kostki. Pusta w środku, w ogóle nie rusza się. Jedyny plus tej właśnie,
Zabytek. Nadaje się do muzeum.
jedyny plus tej kostki to to, że nie popuje, ale nie wiem, czy to też można nazwać plusem. O Jezu, nie wiem, szkoda słów do tej kostki, naprawdę. Jak macie coś takiego kupić, to po prostu wyrzućcie to przez okno. O. No to już chyba wszystkie kostki, które chcieliśmy wam zaprezentować w dzisiejszym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie. Cześć, czołem i na razie.